Cześć, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Słuchajcie, nie minęło kilka godzin, Marcin się już niecierpliwy i my lecimy po raz kolejny na magnes neodymowy. Żółwik Marcin.
Siema, cześć.
Siema, siema. Widzimy się nad Tamizą, hej.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Już za chwileczkę, hejka! No i kochani, ja lecę do Marcina, bo krzyczy mi już z daleka, mam coś, mam coś.
Puściło. Puściło mi. Już na brzegu.
Puściło, to zahaczyła się o oponę.
No.
No to dawaj, wyciągaj ją. Chytaj jak tego już niech tam nie leży.
Nie.
Będziesz musiał chyba ręką chycić, panie.
No, to nie ma metalu. Dobra, trzymaj.
Nie, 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 to jest opona.
Tak, trzymaj.
Wyciągnij już ją ręką, jak już tutaj jest i położymy ją gdzieś z boku, po prostu będziemy mieli święty spokój. I tyle. Spójrzcie, jest opona normalnie przyciągnięta na magnes, z tym, że się magnes przyczepił, nie przyczepił, tylko
Nówka. Zahaczył obok.
zahaczył oponę. Daj, ja ją położę, kurde, normalnie obok naszych skarbów. O, proszę bardzo. Niech se leży. I tyle. Widzimy się już za chwilę, kochani. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Heja! No i kochani, czas na kolejne kotlety, bo ja już tutaj czuję, jest normalnie coś wielkiego. I jest! Spójrzcie, co to jest? Amortyzator, tak? Chyba amortyzator. Tak, zdecydowanie to jest amortyzator. Puszczaj. Puszczaj, dziadu, spójrzcie, jest normalnie kawał amortyzatora. Nie ma co. W sumie prawie cały, nawet z osłoną. <laughs> No nic. Amortyzatorek idzie, kurde, słuchajcie, na miejsce. Tutaj do kupy normalnie rzeczy, którą żeśmy dzisiaj już wytargali. A tu nasze, kurde, normalnie kotlety. A my walczymy dalej w sumie. Spójrzcie, łódki pływają z każdej strony. Marcin zadowolony, uśmiechnięty.
Wiadomo.
Ja w sumie też, także walczymy dalej. Widzimy się już za chwilę. Hejka! No i słuchajcie, Marcin coś krzyczy, że ma coś dużego. Jest! Kolejna opona, znowu na ten. No nie gadaj.
No, bokiem.
<laughs> Słuchajcie, jest opona, znowu się nie przyczepiła i znowu tylko się...
Second one.
Tak, to jest second one. Second one.
Now, what you have is a broad tree.
No, it's a magnet fishing.
Magnet.
It's a magnet.
Ah, okay, because that's what I.
It's a strong magnet, but this is not metal, you know. That was only accident because he just pulled it.
Yeah. Cutting it, catching edge.
But still.
Well, it was very heavy.
Kolejna opona dzisiejszego dnia, także lecimy, kochani, dalej. Widzimy się już za chwilę. Hej!
Magnet.
No i kochani, nie uwierzycie, bo ja zapragnąłem mieć też swoją oponę. Czekaj, może mi wyjdzie. Nie. Ja zapragnąłem mieć też swoją oponę i jest. Nie, nie dam rady tak. Marcin, pomożesz mi ją wyciągnąć? Jak bardzo bym cię prosił. Także słuchajcie, jest trzecia opona w dniu dzisiejszym. Także jest ostro, jest ostro. Są trzy opony. Pani mówi, że tam leży kolejna, więc ją też wyciągniemy. O, dzięki Marcinie. Super. Także tam jest jeszcze jedna. Jest ogólnie tutaj wiele, wiele złomu. Także my wkrótce będziemy zakończać, jeszcze parę rzutów wykonamy.
Oh, did you bring the other tire?
Yeah, one of them and one is still there.
Look, I saw him pulling that.
Także widzimy się już za chwilkę, hejka. No i kochani, spójrzcie, spójrzcie, bo ja już normalnie widzę, jak tu się coś świeci. Nie wiem. Kupę, kupę jak zwykle złomu. Spójrzcie, jeden rzut i normalnie tragedia. Toż to tu jest wszystko. O, jest pi. Super. O, żyletka, trzeba uważać, spójrzcie. Spójrzcie, kapselków oczywiście mnóstwo. O, 10 pensów. Ale super. Kurde, pierwszy taki duży nominał. Już od długa, długa, długa dawien. A z tej strony jak nówka funkiel normalnie. Spójrzcie, a z tej strony był przyczepiony gdzieś albo leżał. O, jest kolejne pi, jest jakaś szlufka od paska. Jest kolejne pi, jakieś dziwne gwoździe, spójrzcie. Jest kolejne pi. No i oczywiście mnóstwo kapsli. <laughs> Całe mnóstwo kapsli, także widzimy się już za chwilę. Hejka! No i kochani, nie przejmujcie się, oczywiście to nie jadą po mnie. Ale tutaj ostatni rzut, żeby nie było, spójrzcie. Normalnie kolejny, kurde, cały, cały zestaw. Co my tu mamy? Jest dłuto. Są jakieś skrapy. Spójrzcie, oczywiście. Jest tego, kurna, ja pierdziut, mnóstwo. Mnóstwo, ale są też jakieś pieniążki. Tak. Tu jest jakiś peniak. I tutaj też jest coś. Dobra, słuchajcie, ja nie będę tutaj przeciągał. Ja was zapraszam na krótkie podsumowanko. No i słuchajcie, kochani, nie ma co owijać bawełnę. W dniu dzisiejszym 92 kapselki od góry do dołu. Spójrzcie, żeby nie było, że nasi też tutaj byli. Oczywiście jest uśmieszek i trzynastka. Mam nadzieję, że była, jest i będzie szczęśliwa. Spójrzcie. 92 kapselki. Mnóstwo innych rzeczy, jakieś klucze, puszki, gwoździki. No jest tego cała mnóstwo. Ja tego wszystkiego nie nagrywałem, bo nie było sensu. Spójrzcie, 30 kartridżów z miejsca, jakieś zaczepy, lampka ogrodowa, widelec, korki na szampana, puszki. No jest tego mnóstwo, spójrzcie, kilka baterii też się znalazło. Są jakieś pręty, jest dłuto.
Centralnie puszka od coli, bo ta druga to jest moja, stała. Odkładam na bok, żeby nie było później, że se puszki podkładam. Spójrzcie, jest jakiś kurde, normalnie coś takiego, żyletka, jakieś piny. Pieniędzy w sumie nie policzyłem, powiem wam szczerze, ale to będzie 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 monetek, co nie? Dyszka w sumie największa i... A, co bym zapomniał, jest i cały amortyzator. Calusieńki amortyzator, jest rura. No i oczywiście wyciągnęliśmy magnesem, który po prostu się zaczepił. Poszły trzy opony. Tu jest jedna opona. A tutaj, kochani, spójrzcie, tu przed chwilą taki kamień wyciągnąłem, nie wiem co to jest, ale dosyć ciężki. No i tu kolejne dwie opony, także kolejny naprawdę bardzo, bardzo fajny dzień. My zakończamy, słuchajcie, i po prostu posprzątamy tutaj po sobie i lecimy do domku. Marcin, Żółwik, kolejny fajny dzień, trzymajcie się bardzo cieplutko i widzimy się już jutro.
Nara.
Bye! Także kochani, jeśli się podobało, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Was proszę o zostawienie lajka, o zostawienie komentarza, no i oczywiście o malutką subskrypcję dla mojego kanału, gdyż to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne i motywuje do dalszej pracy. Trzymajcie się bardzo cieplutko i widzimy się już jutro w kolejnym niesamowitym odcinku. Heja!